Witam w programie GIMP. Podkręcenie kolorystyki zdjęcia. No takiego sformułowania użyłem w jednym z poprzednich poradników, kiedy to wykonywałem zupełnie inny efekt, a przy okazji po prostu powiedziałem, że na potrzeby tamtego tutorialu podkręciłem kolorystykę zdjęcia. Teraz może po prostu pokażę, jak to zrobiłem. To prośba jednego z użytkowników. To zdjęcie jest ładne, prawda? Wygląda dość ciekawie, ale te kolory są takie, no, niezbyt intensywne. Będzie to swego rodzaju imitacja HDR. A może tak nie do końca, no zobaczymy, co mi wyjdzie. Pierwsza czynność to oczywiście tworzę sobie trzy takie warstwy. Dokładnie to samo zdjęcie, czy też tapetę można użyć. Trzy takie same. I teraz tak, ta warstwa na dole, może wyłączę widoczność tu góry. Warstwa na dole, przechodzę do kolory, jasność, kontrast, minus 100. OK. Zatwierdzam. Włączę widoczność tej środkowej. Ją pozostawiam niezmienioną i włączę widoczność tej u góry i ją zmienię kolory, jasność, kontrast plus 80. Tak? I kontrast plus 20. Oczywiście jest to uzależnione od zdjęć, które mamy. Tych ustawień nie da się tak do końca na 100% zastosować do każdego zdjęcia. Trzeba sobie po prostu eksperymentować. Ale to z takich bazowych ustawień można wyjść i rozpocząć eksperymenty. OK. Wyłączę widoczność tej u góry. Krycie tej warstwy zmienię na, no zobaczmy, na twarde światło. Zobaczymy. Może miękkie światło, nie, twarde światło. Zostawimy. Twarde światło jest OK. Uruchomię widoczność tej warstwy u góry. Krycie tej warstwy na rozjaśnienie i jej krycie w ogóle zmniejszę do około 60. OK, już jest lepiej. Teraz tak, scalę wszystkie warstwy, ale rozpocznę to od tej środkowej, czyli prawy klawisz, połącz w dół, górna, prawy klawisz, połącz w dół. Duplikuję ten efekt, duplikuj warstwę, u góry, kolory, inwersja. I teraz wybiorę narzędzie do przesunięcia i strzałkami klawiatury dwa razy w lewo, dwa razy w dół. Nic więcej. Tryb krycia, pokrywanie.
Ok, może być. Scalę te warstwy, połącz w dół. I teraz na koniec jeszcze kolory, krzywe. No i teraz tak, troszeczkę tutaj niedużo przyciemnimy. Tak, i górę wyeksponuję. Ok, na koniec jeszcze można troszeczkę podciągnąć barwa nasycenie, samo nasycenie, ale już niedużo, żeby naprawdę to był dość ciekawy efekt, a nie taki przejaskrawiony aż 15. Wydaje mi się, że wystarczy. Ok, efekt gotowy. Dla porównania uruchomię to oryginalne zdjęcie, które wcześniej miałem. No może w ten sposób będzie najlepiej widać. Z lewej strony to moje bazowe zdjęcie, od którego rozpoczynałem pracę, a tutaj po wykonaniu tych kilku bardzo prostych efektów. Wygląda zdecydowanie lepiej.